Milena Ryznar-Żak. Magiczny Lampion. Czyta Katarzyna Majda. Ciągle biega, krzyczy, skacze. Głośno śmieje się i płacze. Śpiewa, tańczy i wiruje, a ja się okropnie czuję. Gdy chcę coś powiedzieć mamie, siostra ciągle wchodzi w zdanie. Mówię wtedy coraz głośniej, gula złości w brzuszku rośnie. Nikt już teraz mnie nie słyszy, wściekłe słowa głos mój dyszy. Wtedy mi się przypomina senna miodowa kraina. Płynie nią prezent we śnie, sprawia on, że widać mnie. Lampion mam zaczarowany, mocno czuję się kochany. Blask otacza moją głowę, mama słyszy moją mowę. Tata chce budować z Lego, jestem super synkiem jego. Wszyscy troje się tulimy i Playmobil się bawimy. Światłem lampy otoczeni, w swoje oczy zapatrzeni. Nagle lampion odlatuje. Z dala widzę, jak wiruje. Słyszę ciche jego słowa. Zawsze możesz mnie zawołać. Zamknij wtedy miękko oczy, lampion z myśli twych wyskoczy. Skąd to światło wokół mnie? Pytam mamy, dziwię się. Bez lampionu magicznego coś oświetla mnie całego. To twój własny blask, kochanie, mówi mama, patrząc na mnie. Ja go zawsze widzę w tobie, nawet gdy go skrywasz w sobie. Czasem to iskierka mała, czasem gwiazda rozgorzała. Stąd się wzięło, mój kochany, że cię słonkiem nazywamy. Miłe ciepło w mym serduszku, motylkowe tańce w brzuszku. Myśli biegną już na plażę, budują tam zamki z marzeń. Najwspanialej jest, kochani, kiedy jestem właśnie z wami. Gdy mam was tylko dla siebie, to jak czekolada w niebie. Trochę tęsknię już za siostrą. Coś tam samiutka rysuje. Może razem z nią szybciutko bazę pod kocem zbuduję. Razem się tam rozsiądziemy, schowani za poduchami. Teraz jej lampion znajdziemy, ukryty za powiekami. Wszystko jej wytłumaczyłem. Jestem mądrym starszym bratem. Z nią w poduszek łódź wskoczyłem, sunąc w dal miodowym światem.